Gotowy, ruszajmy. <laughs> Evan Redgrave będzie patusem. Uuu, zapytaj o formularze. Jakie, jakie formularze, mordo? Jakie mamy, mordo, ministerstwa? Jak, w jakich biurach, ziom? Jeśli idzie o teorię, to jasne, mordo. Dobry człowiek, traktuje ludzi dobrze, nawet jeśli na to nie zasługują. No nie powiedziałbym, jakby nie wynika to, no nieważne. Chociaż w sumie może. Rozmowa o pracy. Mm, zapytaj o ojca. Znałeś mojego starego? Między ojcem i synem zawsze w końcu dochodzi do konfliktu. Wskakuje na plecy i spierdala. Nie, dobra, nie będzie Rafona w tym wszystkim. A dong, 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 jak tam, jak tam samopoczucie? Dokąd tak pobiegłeś? Dokąd? Dokąd? Do toalety! O, spokojnie, Peter, oddychaj. Drań z ciebie, Redgrave, myślałem, że jesteś żonaty. Skąd ten pomysł, że z tobą pójdę? Jesteśmy dorośli, możemy robić... Nie, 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 dobra. <laughs> Odpuszczę. Nie, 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 zapomniałem w sobie sam, ja jestem kurwa żonaty. Przecież ja czekam, aż żona przyjedzie. Otwarte w czwartek, tak, proszę, bądź to.
No kurwa, teraz jest... Skarga! Się zdenerwuję! O! Normalnie nie wierzę. Tam lista, tu kurwa skarga.
Targa. O Jezus Maria. Dzień dobry! O, spierdalaj. Zapukajmy za to do naszej koleżanki. I zobaczę, czy damy radę. O, ło, zapukałem jej prosto w biust! A, już chyba się liczy jako flirt. Serena na, nam nic na temat dziewczyn powiedzieć nie chce. Ło, co jest kurwa? Przyjechał do niego jego fotel. <laughs> I odjechał. Zaprawia. Teraz ja ciągle żygam, a mojemu kumplowi stanął. Utonę we własnych żygach i stracę godność. A bo on mu leży na penisie. Jaką godność? Ktoś ci narysował na twarzy genitalia. Sam sobie narysowałem, żeby nikt nie narysował niczego gorszego. Pomocy, umieram. Jednak pozostaje już tylko element tego dokonywania wyborów, co też w sumie nie jest aż takie proste. Ty, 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 kurwa mordo! Co się dzieje w moim mieszkaniu? O, przepraszam, przepraszam, już wychodzę. Proszę się wypierdolić stąd! <laughs> Nie, jakoś dziwnie to powiedziałem. Kasper! Frajerze, co mi nowe rachunki pewnie dorzucił, co? Proszę bardzo, pozdrawiam wszystkich. Po chuj mam osiem godzin znowu to przeszukiwać. Zresztą taki, tak, ta, ta, tak. Takie małe i osiem godzin mam to prze... A, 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 kurwa, a, do... Halo, kochaneczku, dzwoniłeś? Kim pan jest? Jestem tym, który może spełnić twoje najdziksze fantazje. Oczywiście nie osobiście, choć jesteś sympatyczny. Nie, nie, dziękuję. Więc jak, przystojniaku, dzwoniłeś na erotyczne pogotowie? Tak, w sprawie dwóch dziewczyn. Tylko dwóch, kochaneczku, jestem zawiedziony. Tylko dwie dziewczyny dla takiego przystojnego, silnego chłopa.
Potrzebuję tylko dwóch. Znaczy, nie ja osobiście, ale... Oczywiście, kochaneczku, to dla przyjaciela, jasna sprawa. W każdym razie dwie wystarczą. I jak sobie życzysz, wybierz te, które ci odpowiadają, potem... Eee, Okej, zakończę rozmowę. Myślałem, że oni byli partnerami, wiecie, cyku-myku, ale okazuje się, że oni byli partnerami tylko w kwestii zawodowej i no i rozejście się ich nie było chyba w zbyt yy, sprzyjających warunkach dla którejkolwiek ze stron. No dobra, powtarzasz, żebym mówił tylko prawdę. Jakie to słodkie, wciąż mieszkasz z mamą? Masz jakąś rodzinę, dzieci? Kurwa, patrzcie w ogóle. Taki gościu niziutki, który ma oczy po prostu na wysokości jej cycków, mówi, że mieszka z mamą, ona: ojej, to takie słodkie. <laughs> Na razie, Peterze, i zrób coś z tym radosnym uśmiechem, zanim zaczniesz się ślinić. Co? Tak, o, oczywiście. No ma oczy na wysokości jej cycków, to czego się innego spodziewać? Uuu, przytulasa sobie sprzedali. O, damn! O to niewiele trzeba, kurwa, w tym ich państwie, żeby się zakochać ich w kobiecie. Już się liżą. Niszczarka to bezduszna maszyna! Niszczarka nie może być sędzią! <coughs> Niszczarka jest zła! O Boże, o, co ja zrobiłem z tym głosem? O, pomocy. A czego mam się bać? Złożyłem tę tak zwaną niszczarkę dwa razy z zamkniętymi oczami i znałem jak trzy palce mojej poharatanej dłoni. Gdzie znajdę drugiego takiego technika jak ja? Rozumiem. Słucham. Tak, wszystko co żywe. Niszczarka jest jednak nieczułą stertą metalu. Miażdży wszystko, co się do niej wrzuci. Aby zmusić ją do posłuszeństwa, wystarczy wcisnąć guzik. To zadanie dla technika. Zupełnie mnie to nie interesuje. No kurwa, mówiłem, że to moje! Mam też na pieńku z Rose. Ta suka nie dała mi urlopu zdrowotnego, gdy zraniłem się w rękę, masturbując się północy. Przysięgam, że skończy się tak samo jak moje palce. Wszystko już wiem, wiem czego potrzebuję i co będę musiał ukraść, jeżeli będę chciał coś bardzo konkretnego wykonać, bo wszystko zapisałem. Kurwa, wy nie zobaczycie. <laughs> Mam niebieskie karteczki. Patrzcie, jak ładnie zapisałem. Niebieskim tuszem na niebieskiej kartce. No to siemano, przepraszam państwa, dzisiaj odcinek bez kamerki. Mam zabawę świetną. Dobra, uczony wbrew dyrektywom ministerstwa stwierdził, że liczba pi ma więcej niż dwie cyfry po przecinku. Dobra dyrektywa. Uff, jakiś taki nierozgadany jeszcze dzisiaj jestem. Wielki, dość duży facet, raczej postawny mafioza. Ma raczej szczękę, która mało przypomina kobietę, ale kto by się w tym państwie tym przejmował. Patrzcie, jak idzie, jak bioderkami kręci. <laughs> No okej. Patrzcie, gwizdają na niego. Oho, ho. Dobra, dobra. Jest w porządku. <laughs> Czasami mam wrażenie, że cofam się w rozwoju bardziej niż zwykle. Szczególnie jak wchodzą mi jakieś takie dziwne dźwięki, ponieważ zbieram się, żeby coś powiedzieć. W połowie zdaję sobie sprawę, że się zapętliłem i myślę, a pociągnę to jeszcze dalej. Będzie śmiesznie. Hakowanie terminali Exodus. Uuuu.
Uuu, to jest terminal szefa. Wiedziałem, że on będzie miał coś interesującego u siebie. No, jestem tak zajebisty, że trudno mi to aż wam słowami opisać, dlatego wykonam szybki taniec. I możemy iść spać. Do łóżka. I pozostałem nikim, zwykłym echem. Odjebali mandaryna z Ironmana trzy.
W mordę żeż jeża, w mordę.
Teraz przynajmniej nie muszę już udawać martwego. Jak sam widzisz, wyglądam gorzej niż zwłoki. I jesteś czarny. Jezus Maria. Dobra, ja, ja to wycinam. Dobra, o kogo ja oszukuję, zapomnę tego wyciąć, będzie prościej tak. No dobra, płacz Chemit. W sumie oglądanie twojego płaczu to mi satysfakcję sprawia, bo jesteś dzbanem i frajerem.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June.